Sezon zeznań rocznych trwa w najlepsze. Dlatego postanowiłem podzielić się z Wami pięcioma najczęstszymi błędami, jakie popełniają ludzie podczas wypełniania swoich deklaracji podatkowych. Pierwszy błąd jest taki, że zapominamy o uwzględnieniu dochodów z zagranicy. Wszystkie pieniądze zarobione poza granicami Polski musimy zawsze i bezwzględnie wykazać w polskim zeznaniu podatkowym. Drugi błąd to przekroczenie limitu kwoty do ulgi prorodzinnej. Pamiętajcie, że rozliczając się z małżonkiem, nie możecie wspólnie przy jednym dziecku przekroczyć kwoty stu dwunastu tysięcy złotych dochodu. Przy samotnie, przy osobie samotnie wychowującej dziecko ten limit wynosi pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Limit nie obowiązuje dla dwójki dzieci i więcej, a także kiedy jedno wasze jedyne dziecko ma orzeczenie o stopniu niepełnosprawności. Trzeci błąd to niewykorzystanie ulgi internetowej. To bardzo fajna i przydatna ulga, na której możecie zaoszczędzić prawie czterysta złotych przez dwa kolejne lata. Pamiętajcie, że można z niej skorzystać tylko raz w życiu. Kolejny błąd to zapominanie o dokonanych darowiznach w trakcie roku. Pamiętajcie, że wszystkie środki, które przeznaczyliście w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na organizację pożytku publicznego, możecie odliczyć od podatku. Dzięki temu zawsze zaoszczędzicie parę złotych. Kolejny błąd to brak złożenia P I T u trzydzieści osiem, kiedy dokonywaliśmy w trakcie roku transakcji na giełdzie. Pamiętajcie, że nawet jeśli ponieśliście stratę z obrotu akcjami albo kryptowalutami, powinniście złożyć zeznanie P I T trzydzieści osiem i wykazać stratę, tak aby w przyszłości można było odliczyć ją od dochodu. Jeśli masz pytania do swojego zeznania podatkowego za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, zostaw komentarz o treści P I T, a odezwę się do Ciebie w prywatnej wiadomości.